Wystartowałem na amatorskich zawodach M M A, a akcja mogła przeważyć szale zwycięstwa. Czy udało mi się wygrać? Właśnie się pakuję. Najważniejsza rzecz na, na zawody to badania i jajochron. Resztę, nie wiem, spodenki sobie uszyjesz z bambusa, pożyczysz od kogoś, a takich badanek to sobie szybko nie załatwisz na zawodach. I jajochron, no ludzie po prostu niechętnie pożyczają, więc jedna z najważniejszych rzeczy według mnie. To jest turniej M M A. Zawodnicy walczą według drabinki. Jest nas tylko sześciu w kategorii. No niestety jest mało takich grubasów jak ja. Pasza na dziś, warzywa z puchy z ryżem. Ładowanie przed walką. Właśnie wstaliśmy w pełni przygotowania. Jak widać, tak, tak się wyspaliśmy. O godzinie ósmej mamy ważenie. Sorry. Od ósmej do dziewiątej mamy weryfikację z ważeniem. O dziesiątej dwadzieścia zaczyna się start mojej kategorii, czyli zawalczę gdzieś dziesiąta czterdzieści. A teraz śniadanko, zapraszam. No i to są właśnie plusy tego, że startuję w wyższej kategorii wagowej. Normalnie mogę się najeść, nie muszę głodować, odwadniać się, bo brakuje mi tam stu gram do weryfikacji. Tylko z pełnym brzuszkiem sobie wejdę na wagę dzisiaj elegancko i bez stresu. Pizga w chuj. Jesteśmy już na hali sportowej. Zapraszam, zapraszam. Tutaj co mamy? Pizzę między rundami. Co to za niespodzianka? Przyszliśmy, już nas wyganiają na ważenie. Niesamowite. Kurde, nie tu. Jedna kolejeczka. Jest. Tutaj się ważymy, robią ci zdjęcia, weryfikują badania i dają ci taką opaskę, żeby wejść na strefę zawodnika. Dobra, ważymy się. Ja już jestem po ważeniu. Normalnie sobie wszedłem w ubraniach z telefonem i ważyłem dziewięćdziesiąt jeden sześćset, a mogłem ważyć dziewięćdziesiąt trzy, więc sporo zapasu. Cztery klateczki, ja się biję w tamtej, o najpiękniejszej klateczce, najbardziej oświetlonej. Przede mną stał taki byczek w kolejce na ważenie i modliłem się tylko, żeby nie był dziewięć trzy, bo był głowę wyższy i dwa razy większy. A ja nie robiłem wagi, więc nie mam takiego porównania, jacy ludzie w tej kategorii są. Ale okazało się, że był sto trzy, a nie dziewięćdziesiąt trzy, więc uff. Przebieram się i idę się grzać. Dla tych, co nie wiedzą, w tym miejscu wydają ci sprzęt, chwilę przed twoją walką, ubierasz się i czekasz, aż cię wywołają. Szanowni Państwo, witamy na zawodach M M A. W narożniku czerwonym Filip Karczyk, reprezentant Akademii Gorilla. W narożniku niebieskim Jakub Cuber, wojownik z klubu Grappling Kraków. Zaczynamy pojedynek. Pierwsza wymiana w stójce. Cuber trafia potężnym lewym prostym i natychmiast próbuje dołożyć sierpowy. Naciska, ale Karczyk unika. Świetne wyczucie dystansu. Jest wejście zapaśnicze do obu nóg. Cuber skutecznie broni obalenia. Ale co to? Rzut judo w wykonaniu Karczyka. Pięknie. Jakub Cuber ląduje na macie niczym szmaciana lalka. Lądują w zamkniętej gardzie.
Karczyk próbuje rozerwać uchwyt i zadać ciosy. Sędzia ponagla, musi być więcej aktywności. Karczyk wstaje i stara się przejść nogi przeciwnika, ale musi uważać. Cuber aktywnie pracuje z dołu. Trafia przeciwnika piętą i próbuje dołożyć cios młotkowy. Sędzia podnosi walkę do stójki. Chwila na poprawienie ochraniacza. Sędzia karmi Cubera chlebem. I wracamy. Cuber próbuje czarować w stójce, ale to nie Harry Potter, panie Cuber. Teraz to Cuber odpowiada próbą obalenia, ale kontra! Znowu rzut przez biodro. Jakub znów na macie, a Karczyk błyskawicznie przechodzi do duszenia gilotynowego. Jest szansa na skończenie. Kłopoty Cubera, kłopoty Cubera. Wyślizguje się z uchwytu i pada w jeszcze gorszą pozycję. Ogromna przewaga zawodnika w niebieskim narożniku. Karczyk zyskuje plecy i szuka duszenia za pleców. Jakub w opałach. Sędzia bacznie obserwuje. Cuber zachowuje zimną krew, staje z przeciwnikiem na plecach i spektakularnie odwraca sytuację. Karczyk ląduje na plecach. Cuber stara się obejść nogi. Cóż za wspaniały przerzut bokiem. Teraz to on kontroluje pozycję boczną i zasypuje Filipa ciosami z góry. Teraz albo nigdy. Musi uderzać. Kontroluje przeciwnika w pozycji bocznej i stara się uderzać jak najwięcej i jak najmocniejsze ciosy. Nie ma wyboru. Jeżeli chce wygrać, musi skończyć tą walkę przed czasem. Jeśli teraz tego nie skończy, prawdopodobnie przegra. Zawodnicy wracają do stójki. Karczyk nie odpuszcza. Piękny rzut. Filip przechodzi do dosiadu. Ma szansę zakończyć walkę przed czasem. Ostatnie sekundy. Cuber odwraca sytuację i trafia kilkoma ciosami z góry. Walczy do końca. I gong. To był fenomenalny pojedynek. Teraz wszystko w rękach sędziów. Jak ocenią tą niesamowitą bitwę? Czekamy z niecierpliwością. Jestem po walce. Wzięło mi nóżki. Chce mi się zżygać ogólnie. I nie wiem, czy wyjdę do kolejnej walki, kurwa. Bo ledwo stoję na nogach, po prostu kręci mi się w głowie. Ale było git. Jak na takie przygotowania, to chyba nie najgorzej. Tak dla pocieszenia była niejednogłośna decyzja, czyli jeden sędzia wskazał moją wygraną. Wow, jedna osoba myślała, że wygrałem. Aż pięć osób do mnie napisało, że oglądała moją walkę. <laughs> Bardzo dziękuję. Nie wiem, czy wyjdę do następnej. Jeszcze mam jakieś pół godzinki, jak mi się zrobi lepiej, no to wychodzę, ale na razie tak widzę podwójnie, ze zmęczenia. Idę się przeleczyć na szluga. Dobra, dawaj tego papieroska. Ech, proszę, masz szluga pożyczyć. Musiałem wejść do środka, bo tam bardziej szlugami jebie niż świeżym powietrzem, kurwa, chciałem się przewietrzyć i ni chuja, nie ma szans. Teraz apel do sponsorów, słuchajcie. Może i przegrywam, ale jest tanio i dodatkowy plus, jest tanio. Chcecie się reklamować tutaj na tym lotnisku, jest tanio.
Wiem, czemu przegrałem, bo jak stałem tam przy siatce, to mówiłem swoją taktykę i mnie chyba e, ten gościu przeciwnik nie podsłuchiwał i wiedział, co będę robił. Więc teraz e, Kasia, obrotówki będziemy walić. Obrotówki! Tak! Obrotówki! Przed chwilą typa zwozili na wózku, bo dostał K O. Nie ma amatorka, ale napierdalają się na poważnie. Tutaj Kasia je jogurt, mówiła, żeby ją nie nagrywać. Mój przeciwnik nie stawił się do walki, nawet tego nie zgłosił. Ja na niego czekałem. Przesunęli, przesunęli dla niego dwie walki, żeby się mógł stawić. Wołali go, wołali, nie przyszedł. No nie wiem, czy jakaś kontuzja, czy nie wiedział, że jeszcze ma jedną walkę. Być może tak było, no tu różni ludzie przychodzą, ale ogólnie chyba zabrał się do domu, pojechał pociągiem, nie wiem skąd, ale pojechał. No i co? No przykro, przykro, bo zdobyłem trzecie miejsce, tak zwane trzecie miejsce wstydu. To trzecie miejsce będzie mi tylko przypominało, że przepierdoliłem jedną walkę, nie? Przykro mi, naprawdę bym jeszcze zawalczył. Wolałbym przepierdolić tą walkę, niż zdobyć takie trzecie miejsce jak teraz. Przeciwnik wygrał, także przegrałem ze zwycięzcą. Przegrać z mistrzem to nie jest dyshonor.
Trzecie miejsce po przegranej walce.
Graty. Graty. Gratulacje, panowie. <laughs> O co sorry.